Adrian Bartosiński na gorąco w trakcie gali XTB KSW 104 po ogłoszeniu main eventu następnej gali KSW 105. Zagotowało się troszeczkę w twoim rywalu po tym, co tam powiedziałeś.
No, nie wiem, o co chodzi Andrzejowi. Właśnie nie zrozumiałem go, jakbym nie wiedziałem, o co chodzi.
No słuchaj, Andrzej jakieś działa wytoczył przeciwko tobie. Na to takie, że odmówiłeś walki, że jesteś na bombie. Krzyczał dosyć mocno w klatce. Jak ty odpowiesz na te słowa, bo w klatce odpowiedziałeś szpileczką potężną.
Była możliwość przesunięcia kwietniowej walki na maj, ze względu na ruchomy main event, bo tam na Pudziana. I była możliwość walki w maju, ale nie będę bił się dwa razy we Francji, bo ja we wrześniu biję się we Francji po tej walce z Saladinem. Rozumiecie mnie? Dlatego ja tej walki we Francji nie chciałem. Chciałem zawalczyć w kwietniu u siebie w Polsce, a po Andrzeju mam walkę z Saladinem. Taka jest kolejność. I wtedy jadę do Francji. Tam też będą testy, bo to jest Francja. <laughs> Także nie za bardzo rozumiem, o co chodzi generalnie.
Ale powiedz, co powiedział Andrzej na samym początku, bo zanim dostał mikrofon, to my nie słyszeliśmy, co on tam mówił.
Nie wiem. Nic mądrego. Nic mądrego. Na pewno nic mądrego.
A tak zamierzałeś podgrzać atmosferę od początku?
Ja słyszałem, że on ma podgrzewać, tak słyszałem tam z kuluaru. Jego koledzy mi donieśli klubowi.
Słuchaj, dosyć taki, no ja od razu powiem szczerze, hala zareagowała, kiedy powiedziałeś Andrzejowi, że za dużo mówi w różnych miejscach. Jeśli mógłbyś wyjaśnić tym, którzy nie wiedzą, co miałeś na myśli.
Zostawiam to dla siebie.
A te życzenia to był dla Andrzeja, to był spontan, że tak powiem? Czy szykowałeś sobie taką bombkę?
Nie, spontan. Ja nic nie szykowałem, serio. Bo ja nie lubię, ja najlepiej czuję, jak coś się dzieje teraz. Nie lubię przygotowanych kwestii, bo wtedy brzmi jak recytowany. Jakbym się wiersza uczył, no jakbym się wiersza uczył.
A jak ty się odniesiesz do tych słów o bombie?
Ja? No przecież mówię, że jadę do Francji walczyć z Parnasem.
No.
We wrześniu. I to deklaruję od razu. We wrześniu jest walka we Francji, w której biorę udział. Tylko najpierw muszę zbić Andrzeja.
No właśnie, a propos zbicia Andrzeja. Kiedyś w Klatka po klatce powiedziałeś takie zdanie, może zacytuję je niedokładnie. Już teraz możesz mu powiedzieć, że go sprowadzę do parteru i tam będę go lał. Czy ty powtórzysz te słowa, które powiedziałeś?
Ty powtórzyłeś. Tak. Potwierdzam.
Ale jeśli dobrze pamiętam, ty też mówiłeś, że będzie żałował, że chciał tej walki. Rozumiem, że to jest dalej aktualne.
Skupiam się na nim, oddzielam go jako zawodnika, jako człowieka, bo nie zmieniłem trochę podejście i nie chcę też lekceważyć go jako zawodnika, bo ostatnio się na tym przejechałem, więc wychodzę przygotowany jak na mistrza świata, więc będzie miał ciężko.
Ale tak się zastanawiam, bo ten wasz troszeczkę trash talk, to podgrzewanie atmosfery, to sprzedaje walkę. I ostatnio był żal między gdzieś tam kibicami, jeżeli chodzi o te konferencje, które były, panele, że tak kulturalnie, grzecznie siedzieliście i coś tam sobie powiedzieliście, ale to mieli ludzie wrażenie, że gdzieś tam.
Bo Artur Mazur prowadził to, jak to miało być? Jak to miało się udać?
Dobra, dobra, ludzie, słuchaj, no, dobrze kombinujesz, ale ludzie mówią, że jak się spotykacie face to face, to już tak nie grzeje, ale dzisiaj naprawdę, dzisiaj było gorąco.
Kurwa, dobra walka się... To skończy się w pierwszej rundzie.
To ostatnie pytanie, bo zaczyna się walka wieczoru. Mariusz Pudzianowski najprawdopodobniej wyląduje w fejmie. Byłeś zaskoczony? Jaki jest twój komentarz do tej sprawy?
Znaczy jakby zaskoczony nie byłem. Nie byłem zaskoczony. Nie mówię, że jakoś wiedziałem wcześniej, ale nie byłem zaskoczony tym, że ma taką decyzję, no bo jakby oczywiste to dla mnie było, że no jeśli na pewno oferta musi być dużo, dużo większa, skoro godzi się na bicie z takimi gośćmi jak Natan Marcoń, bo Natan, powiem wam tak, w trash talk my tutaj tak mamy ze 2 na 10 to co dzisiaj, może 1 na 10 przy nim, <laughs> także my to jesteśmy jeszcze, wiesz, także no nie wiem, czy Mariusz wie, w co wchodzi.
No to chyba najlepszy komentarz.
To ja jeszcze tylko zapytam, bo powiedziałeś, że nam powiesz to tutaj, bo się w Bookmachera bawiłeś, że coś dorzucasz, tak, to możesz zdradzić.
A nie, miałem kupony jakieś i byłem w szoku, bo poszedłem do łazienki, jak skończyła się walka Leśko i tego. No i ja idę, mówię, nie no, Różański chyba wygrał. No i teraz sobie siedzę na tym, wygrał i Tymka postawiłem też. I mówi do mnie ten, że Leśko wygrał. Ja mówię, ty, to ja mam chyba kupon w grze, bo postawiłem Leśko decyzją. I patrzę, mówię, faktycznie, a ja myślałem, że Różański wygrał, bo przespałem walkę, poszedłem do łazienki na werdykt.
A to co dorzucałeś tutaj?
Teraz?
No.
Że walka skończy się w pierwszej rundzie.
No to idziemy, bo trwa pierwsza runda.
Idę, bo leci pierwsza runda. Pozdrawiam was.
Dzięki.